Moi drodzy, mamy to odcinek 69, część druga Skibidi Toilet. Niespodziewanie wyszedł, zostawcie łapeczki, wbijajcie na mojego Twitcha, tam reagujemy i gramy na żywo. Zapraszam serdecznie, a także na mojego Discorda. Lecimy, linki macie w opisie, przy piętym komentarzu. Idziemy z tym, słuchajcie, ja cię gwiżdżę, czyli to jest... Okej, wracamy do miejsca poza bazą Skibidi Toilet. I oni coś mówią, więc wersję od tyłu też będzie trzeba sobie obejrzeć, moi drodzy. Patrzcie, let's go, let's go! Będziemy analizować też ten odcinek cały. Dostaję upgrade! O kurde, ale jazda. Patrzcie, oni dostali nowe bronie, albo stare, stare po prostu wersje. Patrz, ładuje go. Wow, czyli Tytan TV Man ma taką zdolność? Dał mu całą energię, tylko że co, bez ręki zostanie? A on czemu nie dostanie? Mówią mu nie, co by oszalał? Oni się go boją dalej? Czemu oni się go dalej boją? I gdzie oni lecą? Za G-Manem. Definitywnie za G-Manem lecą. Patrzcie, i tu, Jezu, jak to wygląda. Jasny gwint, patrzcie, oni są ulepszeni. Wow, plecaczek. To, ale patrzcie, papier toaletowy i inżynier. O jacie, ale się tu podziało. Jasny gwint. Dobra, moi drodzy, my to musimy ocenić. No to tutaj mamy powtórkę z tego, jak się zakończył odcinek 69, część pierwsza. <clears throat> Pytanie, czy coś tu jest ciekawego. Wracamy do bazy, ewidentnie, słuchajcie, znaczy do wyjścia tam <clears throat> przed bazę. I oni coś tu mówią. Coś tu mówią, niestety nie jesteśmy w stanie rozszyfrować tego, będzie trzeba od tyłu obejrzeć odcinek, ale to zrobię sobie na drugim kanale, zaraz potem. Patrzcie, Tytan kamera dalej, on jest naprawdę jedną z, moim chyba najlepszym z Tytanów, moim ulubionym, najbardziej ulubionym, ponieważ on tak został poniszczony, a i tak, słuchajcie, patrzcie, potrafi Skibidi Toilet rozwalić. Głośniki tutaj, to mamy scenę, którą kojarzycie prawdopodobnie, ja sobie może wam pokażę, ale to jest scena, którą pewnie będziecie kojarzyć tutaj z Tytana, z TV Mana, który został ulepszony też w tym miejscu tutaj. To jest podobna, na podobnej zasadzie. On dostał tu to ulepszenie w tym miejscu. <clears throat> Tutaj, jak widzicie, to jest podobna scena, gdzie on dostał te ulepszenia, a tym razem głośniki tutaj przywożą broń. I to nie jest jakby ulepszenie moim zdaniem. Ciężko to nazwać ulepszeniem, chyba że te bronie, które dostaje, w ogóle jakość jest taka średnia. W ogóle te bronie, które on dostaje, on już je miał wcześniej, tylko po prostu dostał następną partię, bo tamte zostały mu zniszczone albo zabrane, albo coś tam.
No i ci na tej samej zasadzie to działa. Dostał jetpacka, nowe bronie, znaczy nowe, stare bronie, tak? Wymienili mu po prostu, to jest raczej to samo, co on miał. To jest taki na zasadzie takiego plecaczka, więc całkiem fajnie to jest zrobione, powiem wam szczerze. Naprawdę fajnie, cieszę się, że oni dostali upgrade, znaczy, że wróciła do nich broń i nie są oni już tak, wiecie. Mam nadzieję, że on dostanie ten młot też. Ten młot raczej się mu nie zniszczył, więc będzie pewnie go gdzieś musiał znaleźć. Może jak Thor z Marvela, słuchajcie, przywoła go i młot do niego przyleci. Może też tak być, bo ten młot miał dopalacz z tyłu, więc prawdopodobnie jest szansa, że młot sam przyleci również. No i dostaje tu doładowanie od Tytana TV Mana. Pamiętajmy, że Tytan TV Man ma moc absorbowania energii od Skibidi Toilet z laserów, więc wiecie, mógł go bez problemu doładować. W poprzednich odcinkach on zaabsorbował trochę tej mocy, nie? Ale czy to się coś różni? Patrzcie, tutaj bardzo dużo wyładowania. No teraz jest mniejsze, to bardziej mu to świeci. Tak, patrzcie, lepiej mu świeci to. Widać, że jest naładowany teraz. Wcześniej chyba, no. Natomiast dalej jest jakby troszkę poniszczony, nie? No i nie ma ręki. Ten też chce, ale zastanawiam się, czemu mu nie dają. Nie do końca mu ufają, czy on już ma? <clears throat> To jest zastanawiające. No, no, no. Ciekawe dlaczego. I słuchajcie, i tu gdzieś powinien być, wiecie kto? I gdzie oni lecą? To jest pytanie. Moim zdaniem lecą za G-Manem, bo G-Man też poleciał w tamtą stronę. Także słuchajcie, wygląda to na to, że oni lecą po prostu do bazy za G-Manem raczej. No bo G-Man też w tę stronę. Oni lecą każdy w inną stronę w ogóle. Na lewo poleciał Tytan Głośnik, a na prawo Tytan Kamera. Moim zdaniem albo oni polecieli do swoich baz, albo no nie powinni się rozdzielać moim zdaniem. Totalnie nie powinni. No i tu mamy Skibidi Toaletę. Ona została zniszczona. No i przede wszystkim, słuchajcie, te ulepszenia. Co warto zauważyć? To warto zauważyć, że głośniki dostały ulepszenie, kamery dostały zwykłe ulepszenia oraz large. Large wygląda kozacko, mi się przypomina taka z takiej gry, słuchajcie. To jest jakiś laser pewnie. Natomiast co jeszcze widać? Widać, że oni nie zachowują się już tak dziecinnie, infantylnie, w sensie tak głupkowato. Oni po swoją postawą to wygląda, jakby zostali odmienieni i naprawdę wyglądają jacy tacy wojownicy.
Bez, słuchajcie, cienia, patrzcie, bez cienia lęku. Natomiast mają plecaczki nowe, każdy z nich ma jetpacki, więc to jest fajne. Każdy z nich ma broń. Nóż ma, głośniki mają noże. No to się jest takie nawiązanie do Tytana, który też miał nóż. Ten wygląda kozacko, large. Też ma jetpacka i ma tą broń taką, to jest laser chyba. Więc coś mi się wydaje, że grubsze toalety tutaj się pojawią. Mamy też... Patrzcie, ale on tego nie naprawia. Popatrzył na niego i go nie naprawia. Ciekawe, dlaczego ten inżynier tego nie robi. No i patrzcie, tutaj widzimy, że każdy z nich dostaje zestaw jetpacków, czyli może latać, ma też słuchawki, żeby po prostu nie zranili go dźwiękiem. No i to jest prawdopodobnie granat. Papier toaletowy. Nieźle. <clears throat> Słuchajcie, jak oglądaliśmy Skibidi Toilet wersję fanowską, to też tam były papiery toaletowe, więc widzicie. I teraz pytanie, tu jest jakiś X w ogóle na tym. Widzieliście? Czy tu widać sekretnego agenta gdzieś albo UFO toaletę? Bo to jest bardzo istotne, słuchajcie. No i są inżynierowie, więc plus jest taki, że będą naprawiać te Skibidi, te kamery. Pytanie tylko, co z... Musimy to jakoś rozjaśnić, bo mnie zastanawia właśnie ta UFO toaleta, czy gdzieś ona tu jest. Być może ona się gdzieś tu pojawiła. Bo ona tu gdzieś była, nie? Ona gdzieś w tamtym miejscu była. I pytanie, na co czeka ta UFO toaleta? Wiecie, oni powinni mieć jakiś taki radar, który wykrywałby toalety. To by im na pewno ułatwiło. O, tu już jakość jest trochę lepsza. No, nie widać tutaj UFO toalety. I tu inżynier naprawia, patrzcie. Tu inżynier jedną kamerę naprawił. No skoro oni przybyli, to znaczy, że kobiece wersje też przyjdą, kobiety. Wow, i tu jest jakiś emblemat kamer, patrzcie. No, tu kamera jest, znaczek kamery. Ciekawe, czy to jest nowa broń, czy stara. No i tych posiłków dużo przybyło. Zaskoczony jestem, że Boom to wrzucił, ale odcinek ma tylko minutę ponad, więc myślę, że dlatego. No i mamy napisane, że przybyły posiłki. Odcinek mega rewelacyjny, kozacki.